Hej, witam was z tej strony Wilczek i zapraszam was na odcinek z, z Minecrafta na modach, więc zaczynajmy. Tutaj napiszemy sobie Minecraft. Oj. Napiszemy sobie planet, o. No i zaczynam grę. Ja sobie tylko sprawdzę, jak ten głos się nagrywa. No. Jest okej. No to dobrze. No. Jest skrzyneczka. Dlaczego nie mam itemów? Powinnam mieć startowe itemki. Mm, mało to ogarniam, ale itemy mi zginęły. Bez sensu. Tako. I to ubieram. Jest mi smutno, bo powinnam mieć startowe itki, ale no trudno, nie ma to nie ma, nic nie poradzę. Zetniemy sobie drzewko. To chwileczkę trwa. No. To jest w sumie ten sam czas, jakbyśmy ścinali ogólnie całe drzewo. Więc no to po prostu. Tylko to jakoś tak nie ścina. Może dlatego, że liści nie ma? No, muszą mieć listki chyba. No nie. Okej. Więc póki mogę, to pozbieram w fajny sposób piasek. To jest chyba najprostszy sposób na zbieranie piasku, jaki ja znam. No. No i taki sposób jest bardzo fajny. Skracam czas zbierania. Dobra, myślę, że mi tyle piasku już styknie.
Ładna liczba pięćdziesiąt piachu. To w pewnym momencie sobie pobiegnę tam. Hmm. Już mi pragnienie schodzi, już. Żebym chciała sobie znaleźć taką jakąś małą jaskinkę może. Co mnie uderzyło? Jakie dziadostwo. Co? No żeż. Tylko ja mam... Nie zdobyłam pożywienia, mam cały czas w sobie. A więc to będzie tak, ja pozbieram jeszcze trochę drewna, póki mogę. To jest śmieszne. Ścinamy drewno. Ale ścięliśmy jedno. Robił. Bardzo mnie interesujące drewno. To zetnę sobie te dżunglowe. I zaraz sobie pójdziemy pokopać trochę kobla, żeby nie... Już, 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 tak. I ścięłam drzewko. Nareszcie. To taki piękny moment. Normalnie po trzech godzinach ścięłam drzewko. Dobra. A więc bardzo mi już brakuje tego pragnienia, więc warto byłoby gdzieś znaleźć kobla. W sensie stone'a. Także nie, zwierzęta też biją. Może być. Te zwierzęta są głupsze niż ja myślałam. Chodź tu. Łodzia. Dobra. Mhm. O, kaczka. O, jest stone. Jest w wodzie, ale niech będzie. A, a więc zróbmy crafting table. Patycki. Postawimy to tutaj. I zrobimy sobie kilo. Czy, aha. To już wiem, czemu nie działa. Tak, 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 tak. Tak, tak. Jej!
Pokopiemy trochę tego. Będzie fajnie. Um. Dobra, pierw to. No pięć ataku. No ta siekierka miała mniej, no to. Tak, i jeszcze siekiera. Taką normalniejszą. Tamtą siekierą chyba też było można ścinać, co? Nie sprawdzę teraz. No ta siekiera wydaje mi się jakaś po prostu tak lepsza. Ten mikrofon to jest chyba coraz bardziej oddalony od mojego ust. Okej. No, nadaje się. Ale nie działa z Tricapitator. Działa również jako broń, ale spoko. Mhm. No i jest okej. Się fajnie prezentuje. Fajnie. Dobra, to co? No nie, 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 nie. Nie. To był tylko tego jednego klocek, do czego się bałam. A ja chciałam coś zrobić, tylko nie pamiętam co. O koza, chcesz piasku? Mas, smacznego. A ciebie można oswoić jabłkiem, nie? Chodź. Chodź. Tam jest chyba kolejna rafa, no. Tutaj widzę, będzie taka wielka pustynia, a my mamy kozę. Nawet dwie kozki, bo idą za mną. Zbiorę trzcinę. No i chodźcie, kozki, chodźcie. Ja coś miałam zrobić, tylko nie pamiętam kompletnie co, naprawdę. Hmm.
Tylko zacząć za mną pchać. Chodź. Ło, ale tam jest wielka raf. Chyba jak to na minimapie zobaczyłam, to masakra. Tylko zawsze za mną płynie, no. Ja nie wiem, czego ona ode mnie może chcieć, ale no trudno, no. Okej, ja dodam, że się wolę trzymać bądź co bądź, ale z daleka. To nie powinno być trudno go zabić takim. Zdych, dobra. Mamy trzcinę. Z tego możemy zrobić właśnie kostki cukru. Tej kostki cukru dać małemu słonikowi. Wciąż... Już pamiętam, o czym zapomniałam, już pamiętam, już pamiętam. Nie mam kobla. Jestem w śmietnikach. Jakie to jest smutne. Cześć, słoń. Nie widzę, co robię. Ile to by było jakkolwiek, jakkolwiek ważne. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Hm? Czekajcie, szybko, został mi pół serca, no to... Jestem pewna, że chyba mi ma zostać pół serduszka. Dobra. Więc póki żyję, wykopię to złoże żelaza. Kurczę, myślałam, że od razu zdechnę. Ale skoro nie zdechłam, no to się bardzo cieszę. Wiem, że mam po prostu jakiegoś laga. Okej, mamy już cztery lasy tutaj. Okej, jak, jak to zrobić? Mam pięć kawałków drewna. A mogę zrobić ze zwykłego kawałku, ze zwykłych kawałków drewna? Mogę.
O chwila, jak to uroczo wygląda, jak to uroczo wygląda. Dobra. Diamentową też mogę zrobić, tylko potrzebujemy jakiegoś drewna w środku. Skóry. Tutaj ironu. Dobra, i teraz R. A i my się możemy sekundę zaledwie obronić. Tak, o i tak o. No, no spoko. Będę o tym pamiętać. I co wyciągam? To i zrobię z tego szybko butelki jakieś. O. I się będę wydostawać na górę. Woda. W tym momencie to zabiorę. To i to. Żebym sobie mogła zrobić filtr. O, żelazo. To chyba zrobię sobie żelazną tarczę. Tam mam wyjście. Może słychać jakieś takie dźwięki, bo ile ja nagrywam? piętnaście minut. Zostałam uwięziona. Dobra, ja myślę, że my już będziemy kończyć, tylko pójdę po wodę. Bo myślę, że piętnastominutowe filmiki będą spoko. Tak podejrzewam, że tutaj będzie troszkę cięć. Było nie tamten, bo to jest podpalającym, to już szybko napełniam te butelki. Ostrożnie. Wracam tutaj i tak. Pięknie. Okej, no to co? No to jest ciemno. Traf w tą skrzynkę. O, pięknie. To co, no to ja się z wami pożegnam. O, tak pięknie z tarczą. Tak pięknie wygląda. Ja się z wami żegnam i widzimy się w drugim odcinku. No papa.